Dzień dobry, witam w podpoznańskich Jaryszkach. Jak Państwo wiecie, w ofercie firmy Agromarket znajduje się szereg maszyn do transportu płodów rolnych. Dziś skupimy się na przyczepie DBL firmy Metaltech, a konkretnie na modelu DBL12. Dwa modele DB i DBL są niemal bliźniaczymi modelami. Po mojej lewej mamy model właśnie wydłużony, natomiast po mojej prawej jest to model standardowy. W obu przypadkach szerokość skrzyni jest ta sama, wynosi ona 2,42, czyli jest to szerokość paletowa, pozwalająca nam postawić obok siebie dwie europalety lub nawet dwie bele, jeśli byśmy chcieli przewozić siano lub słomę. Natomiast długością skrzyni już się będą różniły, ponieważ w wersji podstawowej DB ta przyczepa ma nieco ponad 4 metry, natomiast w wersji DBL jest to długość 5,25, co również pozwala nam ustawić europalety wzdłuż skrzyni i zamknąć wszystkie burty całej przyczepy. Do zaczepienia ciągnika z przyczepą służy dyszel. W wersji Metaltech jest to dyszel w układzie V, zamontowany przy obwodnicy ramy przyczepy, wsparty na sprężynie, która to raz, że pomaga zaczepić przyczepę, a dwa, utrzymuje poziom wysokości zaczepu przy silniku. Ucho dyszla standardowo pod zaczep transportowy górny. Dalej widzimy mocowania pod spięcia układu hamulcowego dwuobwodowego. W części tylnej regulator siły. Natomiast tutaj jeszcze mamy złącze hydrauliczne, które również przymocowane do dyszla, tak by ułatwić podłączanie przyczepy do silnika i tym samym ułatwić całą pracę operatorowi. Znajduje się na pomoście z balustradą tej przyczepy. Żeby się na nim znaleźć, bardzo łatwo można to zrobić przez stopień na dyszlu, a następnie drabiną pionową na przedniej ścianie. Pomost ten raz, że ułatwia zobaczenie, co znajduje się w skrzyni, pobranie ewentualnych prób, ale dodatkowo myślę, że największym atutem jest to, że z niego mamy dobry dostęp, by zwinąć lub rozwinąć plandekę. Plandeka jest rolowana, przez korbkę zwijamy ją do końca skrzyni, natomiast ten właśnie element służy nam, by zablokować tą plandekę, by nie spadła na dół, a w tym momencie mamy pozycję maksymalną zwinięcia tejże plandeki. Wysokość ścian w modelu DBL12 jest to 600 plus 600 mm, czyli mamy 1,20 m wysokości całej skrzyni. Dla przyczepy o ładowności 12 ton jest to w zupełności wystarczające, gdyż pojemność, którą tutaj uzyskujemy, spokojnie wystarczy do przewozu różnych materiałów. Co bardzo istotne w przyczepie Metaltech, podłoga jest z blachy 4 mm, czyli bardzo gruba, wytrzymała, natomiast ściany boczne 2,5 mm.
Domeną firmy Metaltech jest brak jakichkolwiek uszczelnień między burtą a podłogą. Jest to tak dobrze spasowana przyczepa, że uzyskujemy maksymalną szczelność nawet dla roślin drobnoziarnistych bez zastosowania czegokolwiek. Jedną dźwignią, przesuwaniem ją w dół, odregulowujemy cały mechanizm i mamy piękny dostęp do skrzyni. Możemy skrzynię oczywiście otworzyć również na górnym zawiasie. Wtedy całe dwie części, ściana boczna i nadstawka, będą się uchylały, tak by ułatwić wyładunek materiału. Model DBL 12 jest to układ klasyczny, czyli przednia oś na obrotnicy jest osią skrętną, natomiast tylna jest zawieszona na sztywno. Przyczepa Metaltech, każda przyczepa wyposażona jest w układ resorowania parabolicznego, czyli bardzo nowoczesny, a przy tym wydajny system amortyzacji. Każdy resor wsparty też jest na odbojniku gumowym. Przy maksymalnym załadunku też pomaga nam zrównoważyć siłę nacisku całej skrzyni, całego ładunku na oś. Ogumienie zastosowane w tym przyczepie jest to ogumienie szosowe, przystosowane do prędkości 40 km na godzinę, czyli nawet nowoczesne ciągniki są w stanie dużą prędkością poruszać się z tą przyczepą po drogach utwardzonych. Na spodzie przyczepy zauważymy dwie masywne ramy. Rama główna, nośna, połączona z dwoma osiami. Jest to rama z profili zamkniętych, bardzo wytrzymała na przeciążenia. W przedniej części zwężona, by wzmocnić obrotnicę, a przy okazji obniżyć maksymalną wysokość załadunku przyczepy. Rama druga jest ramą od skrzyni załadunkowej, która to utrzymuje całą konstrukcję skrzyni podczas wywrotu tej przyczepy i wysypywania ładunku, który się na nim znajduje. Ponieważ model DBL jest przyczepą z trójstronnym wywrotem, również tylna ściana musi być odchylana. Analogicznie jak do ściany bocznej, odbywa się to jedną dźwignią zamontowaną z tyłu. Przez przestawienie tej dźwigni rygle w dolnej części burty otwierają się i cała ściana może nam się otworzyć. Tak samo jak w ścianie bocznej mamy również zawiasy między burtą a nadstawką, które również możemy otworzyć i wtedy mamy większą powierzchnię wyładunku w czasie wywrotu do tyłu. W przyczepach Metaltech okno sypowe i sam syp jest wyposażeniem standardowym. Nie musimy za to dopłacać, a jest to bardzo przydatna rzecz, gdyż przy wysypie materiałów sypkich możemy ustawić sobie poziom otwarcia okna, zareglować go, a następnie materiał, który będziemy wysypywać, trafia do przenośnika ślimakowego, czy też dmuchawy, urządzenia transportującego, którego mamy w gospodarstwie. Jest to bardzo przydatna rzecz, a myślę, w każdym gospodarstwie jest to używane.
Jak w większości przyczep, również model DBL z tyłu wyposażony jest w zaczep do szczepienia kolejnej przyczepy, które będziemy ciągnąć za ciągnikiem. Jest to zaczep w tym przypadku automatyczny firmy Rockinger, czyli najbardziej renomowanego producenta zaczepów w ofercie Metaltech. Zaczep, jak mówiłem, jest automatyczny, także łatwe to spinanie drugiej przyczepy. Po prawej i lewej stronie widzimy przyłącza pneumatyczne do układu hamulcowego. Dalej przyłącze do prądu, a w części lewej przyłącze hydrauliczne, gdybyśmy chcieli również wysypywać materiał hydraulicznie z przyczepy drugiej, którą mamy spiętą za ciągnikiem. Wiadomo, że przyczepy rolnicze pracują w trudnych warunkach, dlatego konstruktorzy pomyśleli też o tym, że niektóre elementy mogłyby zostać uszkodzone. Dlatego tablica rejestracyjna wraz z oświetleniem zamontowana jest nad zaczepem na ramie głównej. Powoduje to to, że jej uszkodzenie będzie na pewno trudniejsze, gdyż w tym miejscu niczym jej nie zahaczymy. W celu ochrony elementów przyczepy również bardzo fajnie przemyślany jest układ oświetlenia. Oczywiście jest to oświetlenie LEDowe, jak w każdej przyczepie obecnie Metaltechu. Jednak fajnym patentem jest właśnie układ kratki zabezpieczającej. W przypadku zmiany lampy czy żarówki nie ma z tym problemu. W prosty sposób zdejmujemy kratkę i daną lampę możemy wymienić. Nie trzeba odkręcać dodatkowych śrub, nie trzeba używać jakichś narzędzi, kluczy. Cała operacja trwa dokładnie 3 minuty. Na wytrzymałych osiach produkcji ADR oparte są koła jezdne. Koła tutaj w tej przyczepie posiadają rozmiar 385 na 65 na 22,5 cala. Jednak jest oczywiście opcja wyboru innego umienia, szerszego, kiedy wiemy, że warunki, w których będziemy tą przyczepę używać, są bardziej ekstremalne, bardziej grząsko, zawsze możemy to zmienić. Każda przyczepa wyposażona też jest w błotniki plastikowe, tak by ochronić pojazdy, które jadą za nami przed dodatkowym ochlapaniem, a przy okazji też dba o tym, że przyczepa po prostu będzie czysta, błoto z pola nie będzie rzucane na całej jej powierzchni. Jako wyposażenie dodatkowe tej przyczepy klient zażyczyć może sobie koło zapasowe z jego uchwytem. Uchwyt ten, uchwyt obrotowy, znajduje się w dolnej części przyczepy przed tylną osią. W bardzo łatwy sposób możemy go opuścić obrócić, następnie wyciągnąć koło zapasowe. Po zmianie tego koła, koło zużyte w ten sam sposób analogicznie w odwrotnej kolejności możemy zamontować i podwiesić sobie na tym właśnie uchwycie. Cała operacja jest bardzo prosta, stąd ten element, myślę, jest bardzo przydatny w każdej przyczepie, którą rolnik używa u siebie w gospodarstwie. Jak wspomniałem wcześniej, przyczepy Metaltech są wyposażone w układ hamulcowy pneumatyczny, dwuobwodowy z regulatorem siły hamowania. Jest to nowoczesny system sprawdzony, bardzo bezpieczny. Każda przyczepa oczywiście poza systemem pneumatycznym ma też hamulec ręczny, postojowy, gdzie po rozszczepieniu przyczepy od silnika to właśnie korbką zaciągamy hamulec i tym samym unieruchamiamy przyczepę podczas postoju. Nad sprawnym opróżnieniem ładunku czuwa siłownik hydrauliczny bardzo sporej średnicy, który wysuwając się zmienia nam kąt skrzyni ładunkowej. Uzyskujemy dzięki niemu kąt wywrotu w tył 50 stopni, natomiast na prawą lub lewą stronę kąt 45 stopni. Taki wywrót pozwala opróżnić całą skrzynię w bardzo szybki sposób, nie zostawiając pozostałych resztek na ścianach skrzyni ładunkowej. Coś, co odróżnia przyczepę DBL od DB, jest właśnie długość skrzyni, o której mówiłem wcześniej. Dobrze widać to w tym właśnie miejscu, gdzie kończy się rama samej przyczepy, a kończy się skrzynia. Ta długość pozwala nam, poza oczywiście zwiększoną pojemnością samej skrzyni, podczas wywrotu na tył daje nam większy zwis, a tym samym materiał, który wysypujemy, nie trafia pod koła samej przyczepy. Przybliżyłem dzisiaj Państwu troszkę model przyczepy DBL, z tego względu, że jest to przyczepa, która coraz częściej znajduje swoje zastosowanie w polskich gospodarstwach. Jej długość pozwala tę przyczepę jeszcze bardziej wykorzystać w stosunku do tradycyjnych przyczep z normalną długością skrzyni, a tym samym staje się to model bardziej popularny i coraz częściej widywany w polskich gospodarstwach. Jednak jeśli czegoś nie dopowiedziałem, jest jakiś niedosyt wiadomości, zapraszam do kontaktu z naszym działem handlowym, tradycyjnie odwiedzenia naszej strony internetowej, fanpage'a oraz naszego kanału na YouTube. Dziękuję bardzo.